Andrzej Stankiewicz, Dominika Długosz, Kamil Dziubka, Jacek Gądek. To jest stan wyjątkowy. Wybory.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, całkowicie niewinny i poza podejrzeniami Jacek Gądek.
Witam serdecznie.
Ja, czyli Andrzej Stankiewicz, drodzy Państwo, pozwany i oskarżony, niestety nad czym ubolewam, nie przed sądem doraźnym, czyli w trybie wyborczym. Będzie dziś, oczywiście, drodzy Państwo, dzisiaj program głównie o Karolu Nawrockim, o hotelu Grand i o tajemnicach Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy na żywo na YouTubie, a zatem będziemy zerkać, jakie Państwo mają pytania i wątpliwości. Będziemy się je starali rozstrzygnąć. A zatem proszę pytać. A jeżeli chodzi o pytania, to będzie specjalny program z pytaniami, program na żywo. Dokładnie za tydzień, we wtorek trzeciego czerwca, wydaje nam się, że będziemy znali nowego prezydenta, ale kto wie, załóżmy, że będziemy znali. O dwudziestej, tuż po drugiej turze, stan wyjątkowy w pełnym konstytucyjnym składzie. Cała nasza czwórka wraz z państwem, jako słuchaczami i naszymi widzami. Będziemy się zastanawiać, jakie skutki polityczne mają te wybory, których dokonamy w najbliższą niedzielę. Startujemy o godzinie dwudziestej na żywo. Program będzie podzielony na dwie części. Będą Państwo oglądać w części otwartej dla wszystkich Państwa na kanale YouTube'owym Stanu Wyjątkowego i na platformie Eventory, gdzie należy się zarejestrować, gdyż w drugiej części widzimy się subskrybentami Onet Premium i Onet Audio tylko i wyłącznie na platformie Eventory. Pewnie to ze dwie i pół godziny na wszystko zajmie. To będzie długi i owocny program. Zachęcamy do zapisywania się na tę audycję. Link jest w opisie naszego odcinka. No to zaczynamy.
To jest stan wyjątkowy.
Szanowny Jacku, zadam ci fundamentalne zupełnie pytanie. Co tam słychać w PiSie?
Same ciekawe rzeczy. <laughs> To jest tak, że ta sprawa, którą opisałeś o...
Będzie o panu Karolu, o Grandzie, będzie, będzie.
Właśnie, no sztab się zbierał.
Jako, jako pozwany dzisiaj, to ja w sumie mogę już o wiele więcej.
Sztab, kiedy napisałeś ten tekst Jace, razem z Jackiem Harłukowiczem, no to sztab PiSu się oczywiście zbierał i sami ludzie z PiSu mówią, że dyskutowano o tym, jak to rozbroić. Jak rozbroić tę historię, żeby po prostu na niej nie stracić na tej ostatniej prostej. No i efekt jest taki, że y, samo PiS zaczęło rozbrajać tę historię. Jarosław Kaczyński wrzucił takiego tweeta, że oto to jest próba odwrócenia uwagi od y, testów antynarkotykowych, których, którym nie chce się poddać Rafał Trzaskowski, ale w samym PiSie po prostu z wielką wdzięcznością odebrano wywiad Donalda Tuska dla Polsatu.
Wiesz co, to porozmawiamy o tych echach, drodzy Państwo, bo my się z panem premierem zdecydowanie różni, różnimy w, w ocenie tej sytuacji. Pytają Państwo, Na przykład o to, zaraz będziemy w szczegółach rozmawiać o tym tekście. Panie redaktorze, czy jest pan pewien swoich informatorów, czy nie boi się pan, że jak przyjdzie co do czego, to wymiękną? Szanowni Państwo, powiem tak. Informacje na temat przeszłości Karola Nawrockiego, one krążyły od dłuższego czasu i zaraz Jacek Państwu o tym powie w ramach tradycyjnego pytania, co tam w PiSie słychać. I wielu dziennikarzy te informacje sprawdzało. No może wielu to przesadziłem. Natomiast my, nam było to zrobić łatwiej z kilku powodów. Rozmawialiśmy w, w bardzo specyficznych środowiskach, bo te środowiska, w których Karol Nawrocki się obracał, co Państwo wiedzą, to są bardzo specyficzne środowiska. I tu się pojawia między innymi środowisko Freak Fighterów, w którym działa pan Jacek Murański.
Tak, stary Muran.
Murański. Stary Muran. Proszę Państwa, ja naprawdę nie jestem, znaczy, może nie jestem najmniejszej postury, ale nie pasjonuje mnie to, ani nie chciałbym w klatce. No chyba że w ramach zapłaty za te pozwy będę musiał dorobić trochę. Natomiast myśmy się obracali w, z Jackiem Harłukowiczem w bardzo specyficznych kręgach. To nie są generalnie grzeczni ludzie. Ludzie po wyrokach, byli policjanci, byli ochroniarze, ludzie z środowisk kibolskich. Natomiast przyjęliśmy jedno zasadnicze założenie i tu nam było łatwiej. Na przykład takie, że my nie będziemy w stanie pokazać twarzy ludzi, którzy będą formułować jakiekolwiek y, oskarżenia dotyczące Karola Nawrockiego, jeżeli pojawią się rzeczywiście takie poważne oskarżenia dotyczące jakiegoś jego udziału w, w procederze sutenerskim. Staram się uważać na słowa, bo to jest bardzo ważne. Znaczy, my nie mówimy, że Karol Nawrocki był sutenerem. My mówimy, że on uczestniczył w tym procederze. I teraz, kiedy pojawiły się poprzez różne wielomiesięczne działania dwie takie osoby, to a propos pytania, które tutaj Państwo zadali, to yy, one się pojawiły dlatego, że my założyliśmy, że to nie mogą być ludzie z tych dziwnych światów. Bo oni są kompletnie niewiarygodni. Pan Murański, o czym przejdziemy za chwilę. Stary, stary Muran?
Tak, stary.
No dobra. On jest niewiele młodszy ode mnie.
Ale widzę, że, widzę, że nie jesteś specjalistą od freak fightów.
Nie, Kamil Dziubka. Kamil Dziubka jest, jakby Państwa interesował Muran i wszystko, co z nim związane, to polecam redaktora Dziubkę. On jest naprawdę absolutnie obcykany we wszystkich chwytach. Ten pan jest kompletnie niewiarygodny, a wiarygodności nadał mu pan premier. Będziemy na ten temat rozmawiać. Odłóżmy to na razie na bok. My nie, nie rozmawialiśmy z ludźmi, których bardzo łatwo wiarygodność podważyć przed sądem, bo wiedzieliśmy, zakładaliśmy, że sprawa może się skończyć procesem. Bazowaliśmy wyłącznie na ludziach, którzy nie mają przeszłości kryminalnej, którzy nie siedzieli, nigdy nie byli związani z półświatkiem, są czyści, żyją jak normalni ludzie. Dlatego znalezienie takich ludzi było po prostu bardzo trudne. I z, kończąc ten przydługi wywód, odpowiadając na Państwa pytanie, mamy oświadczenia tych y, ludzi.
yy, spisane, że oni przed sądem będą zeznawać. Yy, mamy też yy, nagrania, a zatem my swoją, nie robione gdzieś tam pod stołem, tylko normalnie zrobione nagrania. Na wypadek procesu sądowego. To są rzeczy, którymi my będziemy pokazywać, że dopełniliśmy należytej staranności. Natomiast dzisiaj jeden ze sztabowców już PiSu mi przekazał, że nawet jak nas pozwą, to za siedemdziesiąt cztery lata, jak będzie orzeczenie sądu. Bo taką przyjęli ścieżkę, pozew karny, pozew cywilny przeciwko nam, zajmie to pięćdziesiąt cztery lata. Ja myślę, że będę w wieku Murana najwcześniej, kiedy zapadnie orzeczenie w tej sprawie. Natomiast oni już mówią, że nawet jeżeli ci nasi świadkowie się pojawią przed sądem i powiedzą coś o panu Karolu, no to przecież nawet jeżeli sąd nas oczyści, no to można pozwać ich. W ten sposób możemy się bawić bardzo długo. Natomiast, yy, więc wracając do państwa pytania, yy, tak, jesteśmy przygotowani na takie rozwiązanie tak bardzo, jak się dało przygotować. Telewizję nie, czy telewizja jedna była zainteresowana tym tematem, nie była w stanie tego zrobić, bo to tego tematu nie ma zdjęć. Po prostu.
Jeśli wspomniałeś o tym, co tam słychać w PiSie, to ja opowiem.
Kiedy PiS się dowiedział, bo drodzy państwo, oni wszystko to wiedzą, te kawalerki i tak dalej. Czy, słuchajcie, no naprawdę udajecie, żeście nie wiedzieli o tej sprawie?
Służby sprawdzały Karola Nawrockiego w momencie, kiedy PiS miał w rękach po prostu te służby. Służby pisowskie sprawdzały go, więc to nie jest jakieś wielkie zaskoczenie. Ale kiedy się o tym już tak na bank dowiedzieli, to krótko, to mówią ludzie, którzy są blisko Nowogrodzkiej, krótko po tym, jak Karol Nawrocki został już zaprezentowany jako kandydat PiSu na prezydenta, właśnie w zeszłym roku w hali Sokoła w Krakowie, krótko potem na Nowogrodzką spłynęły takie donosy, że oto Karol Nawrocki tutaj, że są takie słuchy, że on uczestniczył w jakimś procederze w hotelu Grand właśnie sprowadzania dziewczyn do gości hotelowych.
Koniec listopada?
I wówczas tego Karola Nawrockiego wezwano na Nowogrodzką na przesłuchanie, żeby się tłumaczył z tego. I tam Karol Nawrocki e, mówił, że nie, że tutaj jest czysty, że nie uczestniczył w procesie, w takim procederze sutenerskim. Ale to, to już było po ogłoszeniu jego namaszczenia, jego kandydatury. Był jeszcze czas, żeby spróbować go wymienić na kogoś innego, ale na to się nie zdecydowano.
No dobrze, Jacek, ale my zaraz przejdziemy już konkretnie do, dla tych z państwa, którzy, którzy nie czytali całego tekstu, a może coś jeszcze opowiem przy tej okazji, <laughs> jako pozwanemu wolno.
Yy, Jacek, ale oni takich doniesień mieli bardzo wiele. Mieli raport o powiązaniach, który z Kamilem Państwu w stanie wyjątkowym pokazaliśmy. Raport o powiązaniach ze środowiskami no, przestępczo-kibolskimi. Wielki Bu, Olo, Śledziu. Raport trafił na Nowogrodzką. Pytali go o to. Nie, no w ogóle nie znam gości. No potem się okazuje, że za jednego z nich poręczał, jak został zatrzymany w, w Danii podczas jakichś rozrób kibicowskich. Ym, mieli informacje jeszcze z czasów, kiedy służby sprawdzały Karola Nawrockiego, kiedy został prezesem I P N u, dotyczące kawalerki. Już nie będziemy Państwu kawalerki przypominać, rozdział zamknięty, ale też wiedzieli, że coś wokół kawalerki śmierdzi. Dostali informacje dotyczące no, udziału w procederze, tak to nazwijmy, sutenerskim. On też przyszedł, powiedział, że nie i wszystko okej. To znaczy, słuchaj, dla mnie dzisiaj fundamentalne pytanie jest takie, jak ten facet został kandydatem? I jaki układ wewnątrz PiSu wypromował go na kandydata, kiedy PiS ma taką szeroką paletę barw kandydatów i jakby, drodzy Państwo, mogą się Państwu nie podobać ci kandydaci, ale umówmy się, no jest Szydło, Morawiecki, Jaki, Bocheński, yy, Czarnek, yy, Bogucki. Jest cała paleta tych ludzi, których Kaczyński mógł wskazać. Oni wszyscy mają jakieś defekty, ale te defekty są znane, rozpoznane i one się mieszczą w jakichś kategoriach defektów politycznych, słabości politycznych, pokus politycznych, małostkowości, małości politycznej, ale się mieszczą. Wziął faceta spoza skali. Znaczy, kto stał za tą nominacją? Dla mnie to, to jest dzisiaj fundamentalne pytanie. Kto takiego człowieka, co do którego wszystkie niestety negatywne podejrzenia się potwierdziły, no ostatnio wcześniej przecież Mentzen wyciągnął mu ustawki. Myśmy wiedzieli o ustawkach, drodzy Państwo. Wiedzieliśmy o ustawkach. Wiedzieliśmy, że są z tego nagrania. Wiedzieliśmy o tym co najmniej od pół roku, bo PiS to wiedział. Dziękujemy wam, towarzysze z PiSu, który dzisiaj pozew składacie przeciwko nam. Myśmy <laughs> wiedzieli to. Myśmy to wiedzieli. Więc niestety co do waszego kandydata wszystko, co złe się potwierdzało. To oczywiście nie znaczy, że przez analogię potwierdzą, czy potwierdzają się te wątki. Ja tak nie twierdzę. Będą to udowadniać nasi świadkowie przed sądem, zeznając, zapytając też kolegów, bardzo bliskich kolegów pana Karola, którzy nie chcieli z nami rozmawiać. Wiemy, że uczestniczyli, czy słyszeliśmy, że uczestniczyli w pewnym procederze. Przed sądem będą musieli zeznawać, więc my bardzo chcieliśmy tego dwudziestoczterogodzinnego trybu. Naprawdę, łaknęliśmy go jak kania dżdżu. No niestety obejdziemy się smakiem. No dobrze, ale wie, Jacek, kto za tym stał?
No to jest grupa ludzi. Mówi się w samym PiSie o tym, że Adam Bielan stał za tą kandydaturą, że Marta Kaczyńska również ją wspierała, że Sławomir Cenckiewicz, który no, też jest historykiem, też z Trójmiasta, też optował za...
Znali się z I P N-u Gdańskiego?
Tak, więc oni się do, doskonale znają, więc on też za tą kandydaturą optował i patrząc też na taki model, no który zarysował już po prostu bardzo dawno Jarosław Kaczyński, no to Nawrocki, on się w ten model bardzo dobrze wpisywał. Człowiek z zewnątrz, który będzie mógł się troszkę odcinać od rządów PiSu, z młodszego pokolenia, obdarzony, jak się okazuje z czasem, pewną charyzmą. Ona może kłuć w oczy, ale i on jest, stał się dość charakterystyczny jednak.
Wiesz co, i nikt tego nie kwestionuje. My pytamy raczej, czy zastanawiamy się o tym, jakie demony drzemią w jego przeszłości, tak? To znaczy, że tutaj coś nie zagrało i na ile one mają wpływ, czy miałyby potencjalnie wpływ na prezydenturę, bo no jakby to nie jest tak, że on nagle przychodząc do PiSu wyzbył się swoich kontaktów. On się ich nie wyzbył. Ale no wiesz, ja wciąż uważam, wiedząc, zdając sobie sprawę z tego, co mówisz, tam Jarosław Sellin go swego czasu promował, Piotr Gliński w czasach, kiedy jako ministrowie kultury odpowiadali za politykę muzealną. Natomiast ja uważam, że to jest wciąż za mało, to znaczy Sellin z Glińskim, z Cenckiewiczem, nawet popierani przez Martę Kaczyńską, czy część Gdańskiego Kościoła, no przecież to był ulubieniec arcybiskupa Głódzia, to jest wciąż za mało, żeby podjąć tego typu wybór, no i właściwie skok do, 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 do basenu nie sprawdzają, czy tam jest woda, no więc dobra, ale okej, odłóżmy to na bok. Pyta pan Kamil Bielski ciebie, Jacku, hmm. czy sondaże wewnętrzne nadal pokazują pisowskie y, zwycięstwo Nawrockiego? Tak jeszcze było do niedawna przynajmniej.
To jest tak, a pytałem ostatnio, nawet dzisiaj o takie sondaże różnych ludzi z Nowogrodzkiej. To wygląda tak, że tam jest w zasadzie jeden taki człowiek, który zajmuje się w PiSie sondażami, swego czasu jeszcze Piotr Agatowski, ale teraz to człowiek Mateusza Morawieckiego, Tomasz Matynia zajmuje się tymi sondażami i na szerokim sztabie ten człowiek nie przedstawia już precyzyjnych danych, tylko, ale on, ale on mówi takie rzeczy, że na tym sztabie, że te sondaże są tak rozedrgane, <laughs> są rozedrgane i trudno, trudno po prostu wyciągnąć z nich jakieś precyzyjne wnioski, ale potem taka grupka, bardzo wąska grupka, czasami wychodzi z tego sztabu szerokiego, albo przed, albo po sztabie, udają się do gabinetu prezesa i tam już w najwęższym gronie z Jarosławem Kaczyńskim omawiają zapewne te sondaże.
Panie Tomku, no, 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 jaki pan niemiluch, naprawdę. Kłamią. <laughs> Sondaże, nasze sondaże kłamią. Proszę Państwa, Państwo tak szybko piszą, że ja nie nadążam czytać.
I jeszcze tylko jedno, że jedno zdanie dodam, zanim przeczytasz kolejne pytanie.
Mhm.
Na tym sztabie to ludzie z PiSu są gotowi przedstawiać fałszywe dane, fałszywe wersje, żeby, żeby potem obserwować, jakimi kanałami to wycieka i łapać po prostu ludzi, którzy wynoszą informacje.
Prezesowi tak.
Więc oni są bardzo ostrożni, ale z tego, co jeszcze parę dni temu rozmawiałem, kiedy jeszcze takie sondaże były przedstawiane, to okazuje się, że tam niewielka przewaga Nawrockiego się utrzymywała. To jest z rzędu, nie wiem, półtora punktu procentowego.
To ja od razu z pełną pokorą przy, przyjmując wyzwiska, które także pod moim adresem na czacie płyną, Naprawdę z podniesionym czołem przyjmuję z dużą godnością. Gdyby państwo się jeszcze ci, którzy na, na mnie i na Jacka Harłukowicza plują, się podpisali, to byłoby mi tym sympatyczniej. Natomiast ja państwu powiem, sięgając do badań z kolei, które mamy, wszystko jest, znaczy to się zmieni, bo te materiały będą mieć wpływ na część wyborców, oczywiście nie na elektorat PiSu. To czterdzieści procent to Nawrocki ma w ciemno, trzydzieści procent elektoratu PiSu i sporą część jeszcze innego elektoratu prawicowego. Natomiast, ym, natomiast jeżeli chodzi o sondaże Platformy, yy, <laughs> to przebijam się, przepraszam, przez masę es em esów, które od polityków PiSu dostałem.
Oni zapewne, oni te, też mają, też mają codzienne takie trackingowe, kroczące dane.
Tak, ale wiesz co, sprzed badanie sprzed, pewien, pewien trend państwu powiem, bo badanie jest w tej chwili, już państwu mówię,
Tam, za, tam różnice są po prostu dziesiątych.
remis, ich zdaniem remisowo, ich zdaniem Trzaskowski ma nieco większy zapas, ale kluczowe jest to, że ich zdaniem, powtarzam, codzienne badania, rośnie mobilizacja. To było jeszcze przed tymi materiałami. Ich szacunki są takie, że jeżeli mobilizacja sięgnie tego poziomu, który był w wyborach parlamentarnych, to Trzaskowski wygra. Jeżeli będzie niższa, to Nawrocki wciąż ma szansę. To jest wciąż, powtarzam, inna epoka polityczna sprzed, sprzed tych tekstów. Dobrze, żebyśmy, drodzy Państwo, dla tych z Państwa, którzy żyją kompletnie w innej rzeczywistości, pokrótce, czego dotyczą teksty. Otóż według informatorów, którzy pragną zachować anonimowość, ale jak Państwu powiedziałem, są gotowi zeznawać przed sądem, Karol Nawrocki uczestniczył w procedurze sprowadzania prostytutek dla gości Grand Hotelu w Sopocie, gdy pracował tam jako ochroniarz w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego. Mamy zeznania dwóch osób. Pierwsza z tych osób to jest jeden z kolegów Nawrockiego ze studiów, których on wciągnął, bo wciągnął grupę studentów z Uniwersytetu Gdańskiego, głównie z historii, do ochrony. I to jest człowiek, którego Karol Nawrocki po prostu wprost zapytał o chęć udziału w tym procederze. I on opisuje takie sytuacje, kiedy dostawał pieniądze, kiedy, kiedy dzwonił, bo udział polegał na tym, że kiedy gość hotelowy, to jest wciąż opowieść tego dawnego kolegi, kiedy gość hotelowy no, szukał jakiejś rozrywki, tak to nazwijmy to, i pytał o to ochroniarza, to ochroniarza zadaniem było ym, zademonstrowanie gościowi takiej strony, pewnej z ogłoszeniami towarzyskimi, on sobie miał wybrać y, panią i wtedy ten ochroniarz dzwonił do Karola Nawrockiego lub jeszcze jednego człowieka, którego nazwisko znamy, panie Karolu, i w razie szybkiego procesu byśmy go zaprosili. Wy do dzisiaj macie dobre relacje.
I wtedy oni mieli dzwonić do koordynatora, który przyjeżdżał z tymi paniami i ochrona wprowadzała, czy pan Karol, czy ten pan drugi, którego znamy, panie Karolu, w zależności od tego, kto miał zmianę, wprowadzali taką panią z takim panem do hotelu. Drugi informator widział takie sytuacje, odmówił udziału w tym, w tym całym interesie. I jeszcze pierwszy informator opowiada taką sytuację, że kiedy zmieniła się ekipa, bo to pracowała zewnętrzna firma, ona już dzisiaj nie istnieje. Zewnętrzna firma ochroniarska pracowała wtedy w Grandzie i oni wszyscy byli pracownikami tej firmy. Kiedy zmieniło się szefostwo tej ochrony, znamy też nazwiska tych ludzi, to oni też mieli uczestniczyć w tym procederze, przyszła nowa ekipa, w tym były policjant stanął na czele tej ochrony, proceder się skończył i wtedy Karol Nawrocki y, przywiózł na spotkanie tego słynnego łącznika, który przywoził panie, i spotkał się z tym swoim kolegą, który jest y, naszym informatorem, i poprosił go, żeby jeżeli będą tego typu sytuacje, że znowu goście będą szukać rozrywki, to żeby bezpośrednio dzwonił do tego pana. Są takie opowieści, które jak państwo słyszą, znaczy trudno to trochę wymyśleć, zwłaszcza że te wypowiedzi jakby tych dwóch, tych dwojga świadków to są absolutnie niezależne wypowiedzi i ci ludzie przez lata nie mieli ze sobą kontaktów. My to skrupulatnie sprawdziliśmy. Żyją w zupełnie innych światach, powtarzam, nie są karani, nie mają żadnych problemów, prowadzą normalną działalność zawodową. Do jakiegoś stopnia można powiedzieć, że są osobami publicznymi. I dlaczego nie ma pozwu w trybie wyborczym? Dzisiaj przez, wszyscy w mediach społecznościowych wszyscy znają się na wszystkim. Ja mogę państwu powiedzieć jako dziennikarz, byłem pozywany w trybie wyborczym. W tej chwili taka linia jest części prawników, nie tylko związanych z PiS-em, ale głównie związanych z PiS-em, że nie, nie można pozwać dziennikarza za to, co pisze o kandydacie w kampanii. To jest absurdalne w tym sensie, że po to powstał przepis na szybkie procesy dwudziestoczterogodzinne, żeby człowiek, który kandyduje, który został jego zdaniem urażony tekstem albo zniesławiony tekstem, mógł się szybko z tego wybronić. Po to powstał ten tryb. Ja byłem pozywany w tym trybie i zapadało orzeczenie. Niektóre sądy przyjmują niektóre pozwy, inne nie, bo sądy mają trochę inną, w zależności od składu, mają inną wrażliwość na temat tego, czy dana sprawa, dany tekst dotyczy kampanii i wprost zniesławia kandydata, czy też nie. Natomiast nie ma jednoznacznej linii, że nie można pozywać za materiały, które się ukazują w mediach. W związku z tym nie pozywają na trybie dwudziestoczterogodzinnym, no ale nie pozywają dlaczego? Ja tak uważam. Pozywają na trybie takim cywilnym i karnym. Bardzo się boję po prostu, że mi skują ręce i nogi kajdanami, najlepiej skoordynowanymi, to jest ostatnio modne. Natomiast o co chodzi? Karol Nawrocki doskonale wie, albo przynajmniej bardzo poważnie zakłada, z kim my rozmawialiśmy. I on wie, jaką ci ludzie mają y, wiedzę na jego temat i wie, że to nie są ludzie, których wiarygodność będzie można mm, podważyć, bo, bo są wielkim muranem i rozmaite rzeczy opowiadają. W związku z tym, ponieważ nie są wielkimi muranami, tylko zwyczajnymi ludźmi, I jest jasne, że go znali, i jest jasne, że tam pracowali i mają wiarygodność, bo nie są karani. W związku z tym on nas nie mógł pozwać w trybie wyborczym, bo on ten proces by po prostu przegrał. Dla niego przegrana w czwartek czy piątek przed wyborami to byłaby katastrofa. Katastrofa. I to wszystko, panie Karolu.
Ale on by mógł pozwać, tylko nie ma takiej decyzji. Jest decyzja, żeby po prostu to odłożyć de facto na półkę. Bo faktycznie, i to ludzie w samym PiSie mówią, gdyby się okazało, że oto my składamy tutaj, PiS, sztab Nawrockiego, pozew przeciwko tobie, przeciwko Onetowi i Jackowi Harłukowiczowi w trybie wyborczym, to byłoby orzeczenie przed e, głosowaniem i, i oni świadomie podjęli decyzję, nie wchodzimy w takie ryzyko, bo to byłoby po prostu zaoranie całej szans na wygraną.
Tegośmy pragnęli.
Więc jeszcze przesłuchania tych świadków przed sądem, no to byłaby po prostu byłoby wydarzenie numer jeden całej kampanii. Więc świadoma decyzja, nie podejmujemy ryzyka, idziemy w, tylko w komunikat, że pozywamy.
Drodzy Państwo, chodzi o to, żeby wyborca dostał komunikat. To jest, to są podłe kłamstwa. Będziemy, panie prezydencie, dzisiaj cytować. Proszę, Jacek, może zacytować pana prezydenta, tak uprzedzająco, bo ja, ja się napawam tym jego językiem. Im bliżej szóstego sierpnia, kiedy odchodzi, tym on mocniejszej frazy używa. Masz ten cytat?
Brutalne, okrutne, bandyckie ataki mediów na Karola Nawrockiego.
Coś tam jeszcze zawsze jest.
Ale w tym razem bardzo lapidarnie pan prezydent to ujął, ale i tak zawsze też apeluję, żeby nie wybierać cynizmu i draństwa.
Fuh. Czuję się jak po... A! O to mi chodziło, drodzy Państwo. Cynizm i draństwo to jest najnowsza fraza w wypowiedziach pana prezydenta i on właściwie wszędzie wrzuca cynizm i draństwo. Tym razem ja okazałem się cynikiem i draniem.
Ale powołując się na Lecha Kaczyńskiego, bo to jest słowa zaczerpnięte z mistrza Andrzeja Dudy.
Chciałbym, żeby on się częściej powoływał na Lecha Kaczyńskiego, bo mam wrażenie, że Lecha Kaczyńskiego częściej spotykałem niż Andrzej Duda. Dobrze.
Ale jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, bo przecież to nie tylko on, nie tylko ty i Jacek Harłukowicz yy, mówicie o tej historii, ale przecież sztabowcy Platformy Obywatelskiej mówią wprost, nie owijają w, bawełnę, w bawełnę, tylko mówią wprost. Agnieszka Pomaska, posłanka Platformy, mówi wprost. Nawrocki był sutenerem. I za to nie ma, po prostu można pozywać po prostu tak.
Jeżeli mówicie, że nas nie, bo my jesteśmy wyjęci spod prawa. Jeżeli my piszemy, że nasi rozmówcy twierdzą, że Karol Nawrocki był zaangażowany w proceder, a posłanka Pomaska, po pierwsze uczestniczka kampanii, bo członkini sztabu Trzaskowskiego, po drugie polityczka, po trzecie tam się nie obcyndala, tylko mówi sutener, no to czujcie się wolni, złóżcie pozew. Pytają państwo, Yy, czy ten proces w takim trybie ma sens dla pisowców i, i co im to daje? Ba- to bardzo dużo im daje, drodzy Państwo. Dlatego, że tak jak powiedział Jacek, pozew w trybie dwudziestoczterogodzinnym jest gigantyczne ryzyko porażki. Gdyby przegrali w czwartek czy w piątek, nie podnieśliby się. To znaczy w, poszedł w świat takie orzeczenie, Onet wygrał z Nawrockim, ergo można pisać o nim tak, jak pisze pani Pomaska. Jest skończone wtedy, to znaczy to jest masakra. Natomiast to, co oni robią, to pokazują swoim wyborcom dzisiaj pozwy. Mówią, mamy tych nieudaczników, jak mówił prezydent o mnie.
O tobie bezpośrednio?
Tak, tam na końcu, to, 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 to mi się to spodobało, wiesz.
E, już sięgnę do tego.
To ty odszukaj.
Cytaty z prezydenta warto zapisywać. Brutalny, okrutny, bandyckie.
Nie, to niżej, to niżej, to, to niżej, to cy, cy, cyniczne?
E, e, draństwo i cynizm.
Draństwo.
Tak.
Draństwo i cynizm. Drodzy Państwo, więc oni pokazują, mamy pozwy na to draństwo i cynizm, a że te pozwy to będą po wyborach za siedemnaście lub osiemnaście lat, a może w ogóle je wycofają, to w zależności od tego, kim będzie Karol Nawrocki po wyborach. To nie ma dzisiaj znaczenia innego niż propagandowe. Dla ich, dla ich elektoratu yy, mówią tak, to jest nieprawda. To są łgarstwa, składamy pozwy, tak? Więc jakby takie znaczenie polityczne mają yy, te pozwy. Wolałbym naprawdę dwudziestoczterogodzinne. Yy, pyta pan Dawid Maleszka, czy politycy PiSu, czy pisowcy wyrażają na ofie swoje zaniepokojenie kandydaturą Nawrockiego yy, <laughs> od dłuższego czasu. Znaczy od dłuższego czasu. Ja ostatni raz, no teraz to nie będę państwu mówił, co mi piszą, natomiast <laughs> jeszcze nie jest dziewiętnasta dwadzieścia pięć, a nie po dwudziestej drugiej. Natomiast przy sprawie kawalerki to niektórzy byli absolutnie wściekli na niego, pisowcy. Byli absolutnie wściekli, że on, jeżeli jest ryzyko, że rozkłada kampanię, po prostu mówiąc kolejne wersje, które nawzajem się wykluczały. Dobrze, drodzy Państwo, na chwilę przerywamy dyskusję. Jeśli oglądają nas Państwo w czasie transmisji na żywo na stronie głównej Onetu lub na YouTubie, to zaraz wracamy do rozmowy. Jeśli oglądają nas Państwo już po transmisji albo słuchają w serwisach streamingowych, to ciąg dalszy można obejrzeć w pakiecie Onet Premium, posłuchać w aplikacji Onet Audio. Linki znajdują się, dużo linków dzisiaj w opisie naszego programu. To jest koniec części pierwszej Stanu Wyjątkowego i zaraz wracamy.
To jest stan wyjątkowy.